Cześć widzowie, witam was w dzisiejszym odcinku. Jesteśmy dzisiaj na RytroTrails. Jest tutaj z nami ekipa, czyli Franek Ogorzały.
Dzień dobry.
Dalej jest Karol Skoczeń.
Witamy, pozdro, pozdro.
Kolejny zawodnik już tutaj jedzie. Wojtek Izworski. No, dawaj, dawaj. No. Dobra, pyk. Jest. Nowa część trasy obczajona. No i co, jesteśmy u góry i będziemy sprawdzać zjazd. Rowery przygotowane. Szprychy wreszcie dokupiłem. Uszczelniłem koło. Na razie po pierwszym zjeździe działa. No i co? Lecimy i zobaczymy. Dobra. No to lecimy. Za Wojciechem Izworskim. Pyk. Ło! Dobrze, dobrze. Dawaj no. Dobra. Jedziemy widzowie dalej. Czekaj, ja muszę mu nagrać, czekaj. Okej widzowie. Oblecieliśmy pierwszy raz. No i co? Pójdziemy nagrać tutaj chodoków. Jak jadą. I co? Jedziemy znowu do góry. Jedzie pierwszy śmiałek. Karol Skoczeń.
Pierdolił.
Pyk. Pyk. Okej, gdzie jest drugi? O, jedzie. Dobra, leci. Pyk. Porządny. Franek, Grzybek. Druga hopa na dobicie. Trzecia. I muldy. Pyk. Elegancja. Idziemy do góry. <laughs> Ja dawaj, Los Simpsons. Dobra, Grzybek, jadę.
Dobra. Elegancja. Jo. Ale szedł. Aj! O kurde.
I idziemy na dropa.
Okej.
A Karol jedzie?
No.
Jedzie.
A ty jedziesz do góry z Karolem? Dobra, okej, widzowie. No to co? Bandki polataliśmy. Osku, oskurczyby! Osku, oskurczybyk! B J F!
Kurcy,
Krucyfiks!
Oła.
Ocie fix! Odoki grzybek kolejny! A żeś poszedł! To była satysfakcjonująca gleba.
Czekaj, czekaj, czekaj. Masz pokaż to, proszę cię.
Okej, widzowie.
Co się zrobiło?
Cie- ciekawie się robi. Zobaczymy, jak to... O, o cię fiksa, widzowie. Jest ogień, jeszcze raz. Grzybek full maneta!
Puść deble!
Full maneta!
Dawaj, dawaj! Jedź, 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 pa, pa, pa! Jo.
Dawaj, mistrzu! Dobrze, na trawersie, jedna noga u góry. Dobrze, dobrze. Dobrze, widzowie, dobrze! <laughs> Dobrze. Żółwiczek Franek. Jest.
Ja też wiem, tak jak ty pamiętasz.
Los Szefunito. Lecimy dalej, widzowie. Dobra, widzowie, nasz najmłodszy uczestnik, Franek Grzybek, przykłada się do skoczenia tego największego dropa, który ma, Wojciechu, ile metrów?
Kilka.
Z kilka dobrych metrów ma. Później jest bandeczka. No i co? Polecę przed nim i zobaczymy, jak to wyjdzie.
Ja! Jest grzybek, elegancko. Piona i jak?
Dobrze.
Dobrze? Ale...
Powtórka, bo chciałem wyhamować, ale nie zdążyłem i poleciałem.
No, chciałeś wyhamować?
No.
Elegancja. Lekki kejsik był, ale poszło elegancko. Ile masz lat, Grzybek, przypomnij?
jedenaście.
jedenaście lat.
Za kilka dni.
Dobra, to co? Jeszcze myślę, że raz sobie oblecimy już w pociągu. Okej, widzowie, Grzybek leci. Wojciechu, tu kameruj. Leci, leci.
Yo, yo.
O, o kurwa.
Ja pierdolę!
Jo! <laughs> Jo! Grzybek! Ale ty żeś jest odpalony. Jak?
Dobrze.
Ale żeś przeleciał, piona. Piona. Okej, Grzybek, szybki bike check.
Yy, to rower Marin Junior, na którym przejedziemy rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Yy, hamulce nie wiadomo z czego.
No tu Tektro, widzę Tektro.
Tarcze z tarcze z, z Shimano.
Jest, jest.
Gomchangery są założone.
Bie bieżnik jest.
Napinacz, X-Fusiony, amortyzatory. No i tyle z tych szczególnych rzeczy.
No, tyle ze szczególnych.
I teraz y, zdjęcie z ambasadorem, dzień dobry. Y, jedziemy z tym. Grzybek, y, jutro dostajesz kolejny rower i będziemy się ścigać, dobra?
Dobra.
Głowa. Panie Piotrze, zapraszamy do sponsoringu. I że to jest y, bardzo dobry zawodnik i myślę, że powinien dołączyć do naszej rodziny. Dziękuję.
Dziękuję.
Widzowie, oblecimy sobie teraz całą trasę. Co tutaj Wojciech powie?
Ja, ja na to jak na lato, y, jedziemy, bo jest bardzo dobrze. No i co? No i zapraszam, tak, do oglądania.
Okej, ja tylko ubieram gogle.
Robimy drona F P V.
Robimy drona F P V i co? Jedziemy!
Dobra, jazda.
O ja! Ale nie pociągło. O, dobra, no elegancko. Trasa elegancka. Jak się podobało?
Bardzo dobrze. Płynnie, fajnie, chyba płynnie. Przynajmniej tak czułem. Eee, no i bardzo dobrze,
My się zaraz zbieramy.
O.
fajnie, warunek spoko.
My się zaraz zbieramy.
Tak.
No, jest i mistrzu.
Jest mistrz. Brawo.
Przejedziemy tu dół jeszcze? Chwilę.
Nie, już kończymy. No i co? No i dziękuję bardzo za odcinek, było bardzo fajnie. Chłopaki dobrze robią. Yy, tutaj sponsoring wlatuje. Brawo, szacuneczek. No i co? No i zawijamy. Dziękuję.
Okej, jak tu Karol Skoczeń? Jazda dzisiejsza?
Dobrze, zarąbiście. Perfekcyjnie wszystko mogło pójść.
Tak, tak.
Dobrze.
Maszyna Marin San Quentin, opony nowiutkie są. Jak, co jeszcze tu powiesz?
Nic nie powiem, o co komuś powiedzieć, no.
Nic nie powiem. Lecisz jeszcze? Traskę?
Nie, no raczej już nie lecę.
Wystarczy.
Tak.
Okej, widzowie. No to ja się z wami żegnam, no i co? Do następnego.